Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy <clears throat> testować, jaka jest sprawność uchwytu T I G Master. Jest to siedemnastka zrobiona specjalnie pod kanał T I G Masters na korpusie siedemnaście. Tak jak Bożydar na swoim kanale preferuje dyszę szóstkę, więc założyliśmy dyszę szóstkę, elektrodę złotą. Będziemy spawać sto siedemdziesiąt amperów non-stop, aż poczuję dyskomfort jakiś w dłoniach. Powiedzmy, że poczuję jakąś wysoką temperaturę. Będę specjalnie spawał w takiej cienkiej, cienkiej rękawicy. Mam tutaj przygotowany <clears throat> kawałek aluminiowej blachy sześć milimetrowej. No myślę, że to wszystko tak roztopimy, pocudujemy, ale idziemy na test sprawności i później zmierzymy temperaturę po spawaniu, temperaturę palnika pirometrem i temperaturę rękojeści. Dobra, odpaliliśmy maszynę. Mamy prąd przemienny. Ustawię sobie na czterotakt, żeby nie trzymać cały czas na mikrowłączniku palca. I ustawienia. Gaz przed zero przecinek pięć, prąd startowy czterdzieści amperów, bez narastania, bez pulsu. Główny prąd, tak jak powiedziałem, ustawiam na sto siedemdziesiąt amperów. Opadanie półtorej sekundy po zakończeniu spawania. Dolny prąd zakończania czterdzieści amperów. No i gaz po, żeby wystudzić wolfram, daje około sześć sekund. Balans siedemdziesiąt pięć, żeby bardziej nam ciepło wchodziło w materiał. No i zaczynamy. Żeby film był wiarygodny, to włączymy zaraz stoper, żebyście wiedzieli, ile czasu będę mógł spawać jednym ciągiem. Wiadomo, że tutaj nie będę mógł od tyłu podawać, ale cały czas będzie łuk się jarzył, cały czas będę wprowadzał temperaturę, temperaturę w ten palnik. Mamy sto siedemdziesiąt amperów ustawione, naprawdę to jest dość spory prąd. Zaczynamy. Odpalamy stoper i jedziemy.
Poczułem ciepło, czyli pięć minut spawaliśmy non-stop. Bierzemy pirometr. sto sześćdziesiąt sześć jest na korpusie palnika. Także ja spawałem w cienkiej rękawicy. Czuć ciepło, ale tutaj wszystko jest zimne. Tu jest sto siedemdziesiąt stopni, a tu jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Ale jeśli chodzi o ten plastik, no to naprawdę, widzicie, mogę trzymać cały czas w palcach i nie czuję żadnego, żadnego dyskomfortu. A palnik jest gorący. Także dobrze można smażyć tym palnikiem. No i tak jak Wam powiedziałem, jeszcze, bo co Wam powiem, że żyła prądowa, no to no praktycznie jest taka lekko ciepła, nie? Po takim czasie spawania. pięć minut non stop na sto siedemdziesiąt amper. Zresztą widać po, po materiale, musiałem wziąć gruby drut, żeby podawać, no bo dziury by zaraz były, bo mi się to porozchodziło na boki. No ale komfort pracy jest, także wyobraźcie sobie, że ciągniecie spoinę przez pięć minut. To nawet długość uchwytu nie pozwoli Wam zrobić takiej długiej spoiny. Także uchwyt naprawdę jest mega mocny, lekki, sprawny. No i wiadomo, elastyczny, bardzo fajny. Także polecamy ten uchwyt. Dzięki za uwagę i łapa w górę.